W tym materiale chciałem Ci powiedzieć, jaka jest różnica pomiędzy DO, DW czy UDW. I to jest istotne. No i mianowicie, chcemy wysłać to do mnie, do Michała Sęka, moje drugie konto. No i wysyłając normalnie maila, otrzymuję coś takiego, kurs Edugrafia, to jest adresat. I okej, co jednak jeśli wezmę na przykład coś takiego jak wybranie kontaktów. Wybiorę na przykład ten, mogę też zarządzać etykietami i wstawić to. I teraz, gdy zostanie to dodane, i też muszę oczywiście wstawić osobę. Czyli ta wiadomość, która będzie teraz wysłana, będzie wysłana do konkretnej osoby, którą mamy na górze, ale będzie też przesłana do drugiego maila. I ta osoba, która zobaczy to, będzie mogła podejrzeć, do jakich innych mailów zostało to również wysłane. I musimy wziąć to przez pryzmat na przykład RODO, bo jeśli wysyłamy masę takich mailów, nie chcemy, by inni dowiedzieli się o nazwie innych mailów. Tak, musimy wziąć to przez pryzmat. Więc ja jeszcze raz użyję w tym przykładzie Michał Sęk i zaznaczę temat test UD RODO. No możemy też dla podpisu jeszcze wstawić inny. Mamy też ten mój, który wcześniej dodałem, więc może też wezmę, wstawię, tak dla rozróżnienia. Ok, widzimy, że teraz bezpośrednio mamy dwa maile, DW i UDW, tak? Zobaczmy, wysyłam teraz i zaraz powinno to zostać możliwe do wysłania. W międzyczasie też skomponuję inny, dodam tutaj też S, podpiszę Edugrafia i do adresatów też dodam Edugrafia, ale też dodam Trailfire. I zaraz zobaczymy, jaka jest też różnica. Wysyłam. Dobra. Mamy test UD. I bezpośrednio stąd mogę wziąć pokaż więcej. Widzimy, że do DW zostało wysyłane Trail of Fire, czyli jest podgląd do tego, tak? Te osoby mają wgląd, bo zostało to przesłane. Ok, zobaczymy, jak to wygląda inaczej. I teraz jeszcze dodam, Michał Sęk, tutaj widzimy, potrzebuję Twojej pomocy. A, <laughs> też de facto tutaj zostało to przesłane do innych mailów, bo ja mam połączone też z inną pocztą i w ten sposób to zdebugowałem, to jest śmieszne. Tutaj mamy spam, ok. Pozwól, że teraz jeszcze raz stworzę i użyję teraz na przykład tak i dodam temat S, tutaj dodam UDW i dodam w tym przykładzie w ten sposób. I teraz użyję wpis Edugrafia i wyślę. Zobaczymy, jaka jest różnica. Czyli mamy teraz tak. Wiadomość, klikając na pokaż więcej, widzimy, że zostało w tym pierwszym mailu wysłane tylko do jednego adresata, tak? Tutaj widzimy, że gdy klikamy pokaż więcej, mamy w tym przykładzie Michał Sęk, bo chcemy udostępnić informację o tym, gdzie ten mail również został wysłany. I teraz jeśli kliknę pokaż więcej, wciąż zostało ukryte, ale mimo to, gdy przejdę do moich wysłanych mailów, no to widzimy, że zostało to wysłane też do innych osób, ale my do tego mamy podgląd, bo to jest UDW, ukryte. Więc jeśli chcemy wysłać maila i nie chcemy pokazać innym osobom numerów poczty, nie chcemy pokazać innym osobom adresów, no to co zaznaczamy, to klikamy UDW.
Jeśli chcemy, by inni zobaczyli, to klikamy DW. Tu mamy istotną różnicę. Adresat jest widoczny. Tutaj widzimy, że gdy przesyłamy do DW, jest widoczny na dole. W drugim zrobiliśmy to samo, bo widzimy, że w wysłanych także jest to wysłane. Tak, mamy Trail of Fire, tylko mamy UDW. Czyli jeśli jest UDW włączone, to ta osoba, która jest adresatem, nie będzie miała wglądu, do kogo ta wiadomość została również przesłana.